Spotkałeś się z wyrażeniem go AWOL po angielsku, które zapisywane jest dużymi literami A W O L. To wyrażenie oryginalnie pochodzi z języka wojskowego. Mówimy tutaj o osobie, która dokonała dezercji, czyli uciekła z wojska. AWOL to akronim i pochodzi od słów absent, without leave. Absent, nieobecny, bez, leave, przepustki. Czyli ktoś, kto opuścił bazę wojskową albo uciekł z wojska bez przepustki. Wyrażenia tego nie używamy tylko mówiąc o wojskowych, co oczywiście też się robi, ale mówimy o osobie, która nagle zniknęła. Na przykład szukasz swojej przyjaciółki, cały weekend nie możesz jej spotkać. She went AWOL. Zniknęła. Co się z nią stało? To wyrażenie jest używane dosyć często w języku potocznym. Spójrzmy na przykład. Tom went AWOL from the Air Force and fled abroad. Tom zdezertował z sił powietrznych i uciekł za granicę. Tutaj jest to w znaczeniu tym takim militarnym, wojskowym. My friend went AWOL. I haven't seen her for a week. Moja przyjaciółka zniknęła na tydzień. Nie wiem, gdzie jest.
I was a big piece of the personality pie back then. And I went AWOL.
Well, if you were such a big part of the personality, then she left you too.
I was a Navy SEAL for fifteen years.
Okay.
I'm officially AWOL, so don't ask them about my existence because they'll deny it.
Well, no, well, I wouldn't.
Yeah, and the next thing you know, it's goodbye Dave, isn't it?
Jeśli ten filmik wydał Ci się pomocny, to polub go i zasubskrybuj do mojego kanału na YouTubie lingtip kropka p l. Spójrz też na mojego Instagrama, gdzie codziennie wrzucam małe testy ze słownictwa, z gramatyki angielskiej oraz wrzucam też przydatne filmiki, jak i wyrażenia właśnie takie jak AWOL. Więc polub i zasubskrybuj. Do zobaczenia następnym razem. Pa!
You bring me comfort to my soul. You bring me comfort to my soul. Give me such a high. You bring me comfort to my soul.